Cześć, dzisiaj technika kropowania i panoramowania naszych klipów filmowych. Zapraszam na odcinek. A więc wkładamy nasz klip na linię czasu. Lewym klawiszem myszy włączamy znacznik kropowania. Otwiera nam się osobne okienko. Możemy tu od razu podpatrzyć, mamy gotowe rozdzielczości, jakie nam generuje program, w których możemy eksportować. Ja wszystkie swoje klipy nagrywam w cztery K. Oczywiście czasami je renderuję do Full H D. I teraz pokażę Wam, w jak łatwy sposób można przemienić cztery K w Full H D bez straty jakości obrazu. Włączamy rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. No i to okienko jaśniejsze to jest właśnie czterokrotny pomniejszony obraz Full H D. Najeżdżamy na nasz obiekt. Klikamy OK. No i teraz pokazuje nam właśnie w osobnym, w, w oknie podglądu, jak wygląda z cztery K Full H D, czyli czterokrotnie pomniejszony obraz. Teraz zajmiemy się panoramowaniem. Lewy przycisk myszy, kropowanie, otwieramy z powrotem okienko, klikamy Pan and Zoom i mamy do wyboru dwa okienka. Yy, okienko startu, czyli startuje nasz klip, i okienko końca naszego klipu. Możemy sytuację odwrócić i teraz mniejsze jest okienkiem startu naszego klipu, a większe okienkiem końca naszego klipu. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Najeżdżamy na mniejszym okienkiem, okienkiem końca najeżdżamy na nasz obiekt. Klikamy OK. No i teraz mamy klasyczne panoramowanie, czyli zbliżenie do konkretnego obiektu. Wszystko bez straty jakości naszego klipu. OK. Teraz wybieramy jeszcze raz okienko kropowanie, pan and zoom. Teraz odwracamy sytuację. Nakierujemy start naszego klipu na obiekt. I teraz nam się robi praktycznie efekt vertigo, czyli startujemy od obiektu i panoramujemy całą y, okolicę naszego obiektu. Drodzy widzowie, możecie się stać częścią tego kanału. Ja liczę na Wasze komentarze i sugestie, a ja postaram się uprzyjemnić Wam pracę z programem Filmora. Strzała!